Siemanko, z tej strony Szkielet i dzisiaj wam pokażę moje życie. A więc, jak widzicie, kupiłem za tak dużo pieniędzy kupiłem, żeby mieć taką miksturę, w której mogę chodzić w dzień, bo się palę inaczej. O, widzicie? Teraz mogę wyjść i napsocić tu. Dobrze. Kogo byśmy dziś zestrzelili? Bo jak widzicie, tutaj jest nie wchodzić tu zombie. I zawsze mnie zastanawia, czemu ta płytka, a to kiedy indziej się tym zajmiemy. O, ho, chyba Creeper tam utknął. Ale nieważne, niech se utyka najwyżej. Chociaż to nie szkielet. A mieszka ktoś tu? Nie ma. Nie wiem, czy kupić ten dom, bo jakoś nie fajnie mi wygląda tak z dirta. To może teraz poniszczymy komuś pole, żeby nie miał w ogóle sadzonek. W sumie nie jest takim złym pomysłem, żeby se powysadzać z TNT. Dobrze, tak, więc to. O, odsunąć się, to będzie wielki wybuch. Najlepszy w prehistorii. W historii. Zrobimy jeszcze tu. Tak, tak. Kolejny wybuch. Tak, czekać. Oho. Odsunąć się wszyscy. Dobra. No to nie wiem w sumie, co robić. Miałem właśnie pójść do zamku. O, tu jest sklep z obrazami. Fajnie. Podobno jakiś pracownik to był, ale pewnie już poszedł do domu. No to na dach. Dobrze, no to może jednak pójdę do tego domu. I... Ła!